Jest 3 marca 2012 roku. Telewizja Narodowa jest przed Bazyliką Archikatedralną Świętego Jana Chrzciciela w Warszawie. To jest święte miejsce, gdzie jest Najświętszy Sakrament i gdzie jest epitafium Romana Dmowskiego. Dzisiaj się spotkaliśmy z okazji bardzo ważnej. Otóż 1 marca świętowaliśmy uroczyście, obchodziliśmy ten dzień, wspominaliśmy żołnierzy polskich walczących z komunizmem w latach 1944-1956. I zostaliśmy tutaj sprowadzeni bardzo ważnym szczegółem, który się powtarza, mianowicie wobec tych żołnierzy jest używane określenie żołnierze wyklęci. Jest to określenie bardzo krzywdzące i niepełne, ponieważ zatajana jest informacja, kto wyklinał naszych polskich bohaterów. Wiemy o tym, że wśród komunistów były organizacje satanistyczne, religijne, byli ludzie, którzy wzywali szatana przeciwko Polsce. Jednak ta informacja jest w jakiś sposób nie jest podawana. Ale co się wydarzyło tego dnia? Mamy tutaj właśnie widzimy, jak ludzie krzyczący cześć i chwała bohaterom wchodzą, przechodzą przez plac zamkowy, wchodzą do katedry. Są werble, jest to materiał Gazety Polskiej, z którego korzystam, jako że jest to materiał publiczny. I za chwilę usłyszymy słowa, które wypowiedział arcybiskup kardynał Nycz w katedrze. Proszę zwrócić uwagę na te słowa.
Przywracajmy pamięć o tych, którzy zostali przez swoich rodaków wyklęci i wymazani z pamięci na wiele, wiele lat.
No właśnie, panowie, jak to jest? Czy Polacy wyklinali tych żołnierzy, którzy walczyli z komunizmem?
Nieprecyzyjne określenie, nie podoba mi się właśnie nazwa oficjalna, tak, państwowa nazwa tego dnia, prowadzona przez Sejm, pejoratywna, kojarząca się zdecydowanie negatywnie, no nie wiem.
No tak, ale wiemy, że rzeczywiście wrogowie polscy od czasów Cadyka Horowitza, od 1812 roku wzywają szatana przeciwko nam. Natomiast tutaj z ambony arcybiskup warszawski, kardynał, eminencja Kazimierz Nycz ze szkaplerzem na piersi mówi, że to rodacy ich wyklinali.
Jak to interpretować, panie doktorze? Zwracam się do Marka Czerniawskiego, historyka, doktora historii.
Na pewno ci ludzie, którzy przynieśli na sowieckich bagnetach nowe zniewolenie w 1944 roku naszej ojczyźnie, ja nie czuję się, że oni byli moimi rodakami. Nie wiem, do jakiego narodu należeli, do jakiej ideologii się odwoływali.
No, mamy informację, że Stalin sięgał do wszystkich narodów, które są w jakiś sposób skłócone z Polakami. Zauważamy ten fakt, że dopiero po 1947 roku, kiedy wojska stalinowskie wyłapały na Ukrainie wielu bandytów z UPA, którzy mieli na rękach krew polską i Stalin dysponował materiałami przeciwko nim. Wiemy, że dopiero wtedy ruszyła pełną parą akcja antypolska, gdyż wtedy Stalin zasilił swoje kadry antypolakami. Ale panie doktorze, tutaj mówi osoba opiniotwórcza, arcybiskup warszawski, że to rodacy wyklinali.
Być może to jest przejęzyczenie, być może po prostu arcybiskup tak w jakimś ferworze wypowiedział takie słowa. Nie wiem, nie jestem teologiem i o wyklinaniu nie potrafię zbyt wiele powiedzieć.
Jan Strzeżek.
Ja dlaczego tutaj jestem? Jestem dzisiaj dlatego, że wywodzę się ze środowisk, które ucierpiały od sowieckiego NKWD, od sowieckiego UB, od Smiersza. I dlatego też chcę, brałem udział w tych uroczystościach i mnie również nie odpowiada ta nazwa wyklęci.
Byłeś wtedy w kościele i słyszałeś.
Tak, nie odpowiada absolutnie. Wśród moich środowisk nigdy, nigdy nie słyszałem od Polaków, żeby ktokolwiek powiedział żołnierz wyklęty. Wręcz przeciwnie. Byli to nasi bohaterowie, byli to powstańcy, byli to Polacy, którzy są dzisiaj właśnie tym punktem odniesienia dla mnie i dla wielu Polaków, bo ci ludzie zasłużyli na szacunek, na wielki szacunek i na to, żebyśmy pamiętali o nich, bo oni dbali, walczyli o polskie sprawy właśnie w tym trudnym czasie.
Jan Strzeżek akurat wtedy nie miał włączonej kamery. No mnie nie było z racji, że obowiązki zawodowe mnie zatrzymały, ale Jan Strzeżek był, nie miał włączonej kamery, ale nagrywali ludzie dla Gazety Polskiej. My korzystamy w tej chwili z tego materiału. Ja myślę, że nikt nie będzie miał do mnie o to pretensji, z racji, że została ujęta bardzo ważna informacja publiczna. I jeszcze Adam Czeczetkowicz.
No ja też zgodzę się, że żołnierze wyklęci są nazwą nieprecyzyjną. Oczywiście my wiemy, o co chodzi.
Niedopowiedzenia wszystkie ludzie, którzy żyli za komunizmu, szybko wychwytują, ale nowe pokolenie, ja nie wiem, czy od razu tak wychwycą to, co my wiemy, i uważam, że to powinno być nazwa wyklęci przez komunistów. A z drugiej strony, dlaczego my mamy punkt widzenia ten zbrodniczy mieć przed sobą, czyli komunistyczny, że ktoś był wyklęty, jeżeli to byli nasi bohaterowie? To jest dla mnie niezrozumiałe.
Informacja o tym, że była akcja duchowa, że to jest wojna, że była wojna duchowa przeciwko polskości, bo Polska jest dobrem, Polska jest świętością. Polskość na tych ziemiach ewidentnie była tyle razy błogosławiona przez Boga. Wiemy, że Matka Boża jest królową Polski. Natomiast myślę, że trzeba bardzo, bardzo mocno dzisiaj powiedzieć naszemu ojcu, arcybiskup Kazimierz Nycz, kardynał, jego eminencja, powinien od nas usłyszeć bardzo gorącą prośbę, kategoryczną, żeby nie używał takiego niepełnego określenia żołnierze wyklęci, a jeżeli używa, to mówił, kto wyklinał tych żołnierzy, natomiast no niech nie mówi nieprawdy od ołtarza, że wyklinali ich rodacy. Nie. Polacy tych naszych bohaterów błogosławiliśmy z całego serca. Natomiast chcę tutaj zasygnalizować tą drogą, wiemy, że służby watykańskie interesują się tym, co się w Polsce dzieje. Chciałbym, żeby ta informacja, te ostrzeżenie, ten niepokój Polaków, że coś niedobrego się w katedrze kolejny raz wydarzyło, chcemy, żeby służby watykańskie taką informację otrzymały. Chcemy, żeby nasi księża w Polsce w tych sprawach byli delikatni, prawdomówni, konsekwentni, szczerzy i uczciwi i dobrzy dla Polski. Bardzo proszę, myślę, że ta informacja powinna dotrzeć do biura kardynała sekretarza stanu i odpowiednie instancje watykańskie powinny być uruchomione i zwracać uwagę. Być może mieliśmy do czynienia z przejęzyczeniem, ale być może ktoś napisał złośliwie z premedytacją kazanie księdzu arcybiskupowi i taki niepokój wzbudził. Sprzed archikatedry warszawskiej dla Telewizji Narodowej wypowiadał się pan doktor
Jan Strzeżek.
Ja myślę, że arcybiskup powiela termin ukuty raczej przez historyków z IPN-u i to ich trzeba winić za propagowanie tego no, nietrafnego.
Marek Czerniawski, wskazuje na IPN i jeszcze
Adam Czeczetkowicz, ja chciałem właśnie tu sprostować, bo pan doktor jest no, Polakiem, który prawda, wierzy w naiwność, naiwność raczej własną, jak polski naród. Niestety mam informację, że Zresztą Gazeta Polska przyczyniła się do tego, że biskup jest biskupem. Ten oto biskup to nie są, to są bardzo istotne sprawy, ponieważ mam informację, że biskup Nycz nie jest narodowości polskiej, tylko żydowskiej.
No tak, ale to już są sprawy... A to też warto sprawdzić. My myślimy...
I to jest, znam księdza, który osobiście, który z nim studiował, mieszkał pod tym samym dachem. Dziękuję.